Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością rogala na twarzy mam, bo zapraszam Państwa do krainy folkloru i to tego folkloru między innymi też częstochowskiego, a gościem moim i Państwa prawdziwa pasjonatka, i tu nie ma to czy tamto, Magdalena Żak. Dzień dobry, Madziu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Umówiliśmy się, że nie będziemy sobie paniować, natomiast jakby nie patrzeć, to jak to mówią, po nitce do kłębka, rozmawiając z kierownikiem artystycznym Zespołu Pieśni i Tańca Częstochowa, dostałem namiar, długo musiałem namawiać, bo opory były wielkie, ale w końcu się udało. Z kamerą jesteśmy w Ostrowach nad Okrzą, aż się wybraliśmy, bo tu Magda mieszka i za chwileczkę porozmawiamy o, no, o strojach chyba głównie, bo to jest to, co zbierasz, to zresztą co leży tutaj, proszę Państwa, to jest fragment tylko jakiejś tam kolekcji, ale zanim o tym folklorze i o tej pasji, to to, co Państwo lubicie najbardziej, czyli przesłuchanko. Częstochowianka?
Nie, Ostrowianka z dziada pradziada.
Ostrowianka.
Tak.
Ale to znaczy, że w Ostrowach jest jakiś szpital? Czy się rodziłaś w domu normalnie, wiesz, bo to jest...
Nie, rodzona w Częstochowie, natomiast yy, tak, data, miejsce urodzenia Częstochowa, natomiast serce Ostrowy.
Czyli w Częstochowie w dowodzie jest. Dnia Częstochowa. Ostrowy cały czas.
Cały czas.
To jest twoja rodzinna miejscowość, to znaczy, że przodkowie też tu?
Tak, tata pochodzi właśnie z Ostrów nad Okrzą, cała jego rodzina. Yy, mama z oddalonej o pięć kilometrów Borowej, czyli z drugiej strony zalewu.
Mhm. Mhm.
Yy, mieliśmy takie yy, kilka lat, mieszkaliśmy w Kamyku, ale potem rodzice tutaj wybudowali dom i tu się przeprowadziliśmy. Ja teraz ze swoją rodziną również tutaj, tak, w Ostrowach.
Mhm. Mhm. Ty masz jakąś wiedzę dotyczącą swoich przodków? Znaczy, mnie interesują zawsze bardzo korzenie, skąd, kto, jak. Czy jeżeli cofnęlibyśmy się no, te kilka pokoleń wstecz, to ty wiesz, czym na przykład zajmował się twój pradziadziuś, z czego miał chleb, co robił? Czy ze strony mamy, czy ze strony taty?
Tak, to byli rolnicy.
Rolnicy, czyli...
To byli rolnicy, mój dziadek też był rolnikiem, natomiast pracował y, kilka lat swojego życia, czy kilkanaście y, w składzie takim tutaj w Miedźnie. To był skład taki spożywczy.
Mhm. Aha, hurtownia jakaś.
Tam zboże, zboże składowano i on tam pracował również, ale skupmy się na tym, że tak, to byli prości ludzie, to byli rolnicy.
Aha, rozumiem. Tam działał. To byli rolnicy.
Jak najbardziej, tak.
To stąd, że w genach to rolnictwo tak mocno, ta pasja do stroju, do folkloru, do ludowszczyzny.
<laughs> Ja śmieję się, że to gdzieś chyba zawsze było we mnie, ale to było jakoś tak ukryte, schowane i to się zrodziło wbrew pozorom nie tutaj, tylko w Nowym Sączu. Ta pasja.
Co ty?
Tak, trzeba było aż tam wyjechać, żeby odkryć tego bakcyla i żeby się tym zająć.
Ale to kiedy to było i co to było? Jak? No bo gdzie Ostrowy, a gdzie Nowy Sącz? No to jest przypadek?
Tak. Yy, tak, myślę, że przypadek, i, ale też chyba palec jakiejś opatrzności w tym wszystkim, bo chyba tak musiało być.
Mhm.
Yy, w dwa tysiące jedenastym roku wpadło mi w ręce bardzo przypadkowo informacja o otwierającym się trzecim studium folklorystycznym w Nowym Sączu.
Mhm.
Yy, decyzja, pierwsza myśl, próbujemy, ale druga myśl, no trzeba będzie wyjechać na dwa weekendy w miesiącu, pełne dwa weekendy z domu przez dwa lata.
Tak.
Jak to pogodzić w domu dwójka małych dzieci, dwuletnie i półroczne, i co z tym teraz zrobić?
Tak. Mhm.
I stwierdziłam, że pojadę na pierwszy zjazd. I zobaczę, z czym to się je i zdecyduję, podejmę decyzję. I tak naprawdę już po zajęciach piątkowych wiedziałam, że ja tam przez te dwa lata będę jeździć. I zostałam tam i cała moja pasja zbieracza i generalnie y, y, taka żyłka, y, no tutaj takiego trochę domokrążcy, bo to się wiąże z tym, że się bardzo dużo puka do różnych drzwi, zaczęła się wcale nie od strojów, bo te stroje to tak naprawdę jakieś cztery lata temu dopiero się zrodziły.
Mhm. Mhm.
Natomiast całość zaczęła się od obrzędowości. Od obrzędowości rodzinnej, czyli od zwyczajów ym, tych, które były kiedyś kultywowane podczas chrztu, podczas ślubów i chyba najciekawsze podczas pogrzebów.
A.
Więc ja od tego zaczęłam. Zaczęłam zgłębiać, jak to tutaj dawniej bywało, co, co tutaj ktoś robił, a dlaczego coś się robiło, co z czego wynikało.
Mhm.
Później moja, moje zainteresowania poszerzyły się o gwarę.
Proszę. Czyli język.
I tak, i okazało się, to były, to były, pamiętam, zajęcia z gwary właśnie na studium i mieliśmy zadanie wyszukać kilkanaście słówek niepowtarzalnych ze swojego terenu.
Mhm.
No, ja byłam jedyna tutaj aż stąd, większość osób to, była, to była, byli mieszkańcy Małopolski, więc i to były osoby żywo związane.
Dobrze, jakie są, jakie są takie charakterystyczne słowa dla tego regionu?
Oj, a zawsze jest najgorzej, jak ktoś zapyta znienacka.
<laughs>
Na przykład moje dzieci używają często określenia wkaszać, czego nie wszyscy rozumieją. <laughs> Więc co to jest wkaszać?
Jeść kaszę?
Nie.
To jest wciągnąć coś, na przykład w spodnie, w spódnicę, wkaszaj bluzkę. Tak, wkaszać, czyli włożyć coś w spodnie, w spódnicę.
Proszę, pięknie. To jest tak, że y, idziesz, pukasz i mówisz: Pani Magdo, pani już ma dziewięćdziesiąt dwa lata. Czy pani pamięta jakąś piosenkę ze swojej młodości? A czy ja mogłabym nagrać, żeby pani mi to zaśpiewała? A pani mówi, no dobrze, i ci śpiewa też, tak jest czasami?
Tak, no trzeba się było też odważyć. Nie ukrywam, że, że było to trudne pierwszy raz zapukać do kogoś i wprosić mu się do domu i, i pozwolić płynąć rozmowie, a niejednokrotnie było tak, że pukałam, pytałam o zwyczaje dawne weselne i nagle okazywało się, że wypływał temat przesądów, dawnej medycyny ludowej, temat różnych legend tutaj związanych, opowieści z naszym regionem.
Mhm. Aha. Mhm.
Także te, te, te wywiady wymykają się i ja nigdy ich nie, nie hamuję.
No jest dużo. To trzeba w ogóle... Dobrze, a jak z archiwizacją tego? Czy ty planujesz, nie wiem, wydać, y, znaczy, bo to, że y, masz taką zakrętkę, jest świetne. To, że zbierasz też, ale teraz y, za na przykład sto lat nas już nie będzie. Czy masz w głowie, żeby to jakoś tak, wiesz, zarchiwizować, żeby to nie przepadło, no nie wiem, wydać album, książkę, no coś takiego namacalnego, wiesz, żeby, żeby zostało, nie?
Yy, tak, troszeczkę odpowiem na to pytanie tak dookoła, dobrze?
Mhm.
Yy, jak jadę na wywiady, to jedynym moim narzędziem jest dyktafon. Staram się nie robić notatek, bo yy, wtedy dużo rzeczy mi też umykało.
Mhm.
Jak skupiłam się na jakimś tam zapisaniu czegoś, więc leży dyktafon pomiędzy mną a rozmówcą i rzeczywiście ta rozmowa sobie płynie. Czasami w bardzo takie ciekawe i dla mnie nieoczywiste rejony.
Mhm.
I tych nagrań mam rzeczywiście bardzo dużo. Są to zarówno właśnie takie rozmowy dotyczące różnego rodzaju właśnie tej obrzędowości, dużo pieśni, dużo pieśni też pogrzebowych, bo był czas, kiedy się bardzo właśnie tymi obrzędo-, tą obrzędowością związaną z pogrzebami dawnymi interesowałam.
Mhm. Mhm.
I teraz co z tym dalej? No, na przykładzie strojów. To jest taka nasza, bo mówiąc o strojach, no nie mogę pominąć jeszcze trzech nazwisk. To jest Mirosława Kasprzyk, Monika Lesik i Aleksander Lis. Byliśmy w, przez cztery lata takim trzonem projektu, który miał, y, ja zaraz dojdę do tych albumów, ja <laughs> pamiętam oczywiście, tylko chcę, chcę wyjaśnić, na, na czym to u nas polega.
Mhm. No, no.
Zbieraliśmy stroje, staraliśmy się dotrzeć do strojów oryginalnych. Nie interesowały nas za bardzo stroje odtwarzane. Postawiliśmy sobie za punkt honoru, że wszystko, co będziemy fotografować na młodych modelach, bo w ten projekt włączyli się jeszcze wtedy gimnazjaliści, którzy prezentowali potem na, na zdjęciach, które robiliśmy, właśnie te stroje.
Mhm. Mhm.
Skupiliśmy się właśnie na, na tej, na tym natura, na tej naturalności. I teraz powstał rzeczywiście wspaniały materiał. Nie ukrywam, który czeka na wydawcę.
Który jest wydany? No, to...
<laughs> I teraz odpowiadając na Twoje pytanie wcześniejsze, jak najbardziej w tej chwili mam w planach zająć się właśnie po kolei tymi tematami, jakoś to opisywać, tylko no nie jestem w stanie ich wydać sama, ponieważ wszystkie działania to są nasze finanse osobiste.
Mhm. No wiadomo, nie no, to są finanse, to jest wszystko. Oczywiście.
Natomiast wydanie takiego albumu czy, czy opracowania wiąże się z dużymi kosztami.
Ale to jest tak, że, no bo to są za, za, zapaska, dobrze mówię?
Nie. To akurat, co trzymasz w ręce, ten element stroju to jest zapaszczątko.
To, no,
Zapaska, tak, ja tu postaram się pokazać, zapaska to jest rodzaj, dzisiaj powiedzielibyśmy, takiej peleryny, płaszcza, okrycia, które kobiety narzucały sobie na ramiona.
zapaszczątko. No. Aha.
Ona jest dosyć duża, z takim tutaj, z tą oszewką szeroką do pasa.
Żeby, mhm. A zapaszczątko na biodra?
To jest rodzaj fartuszka.
Do pasa.
Jest, zobacz, jest mniej marszczony, żeby nie krępował ruchów kobiecych.
Aha. Nie, no oczywiście.
Jest z cieńszej wełenki, też można to dotknąć.
Ale wiesz, ja zauważyłem jedną rzecz, że pasy wyszczuplają, także zawsze, <laughs> wiesz, wiesz, tam też gdzieś ta moda mimo tego folkloru, kolorystyka też bardzo oryginalna.
<laughs> Tak, tak.
Czy te e, ubrania to są ubrania charakterystyczne dla e, tego regionu? To co?
Wszystko, co leży tutaj na stole, pochodzi z Ostrów. Jedynie ta zapaska jest z okolic Mstowak, z Krasic konkretnie.
Aha.
Pozostałe rzeczy to są oryginalne rzeczy.
Ale to są prezenty, czy raczej musiałaś to kupić, czy odziedziczyłaś to jakoś w spadku? No bo e, zespoły folklorystyczne, no wiadomo, ubierają się, prawda, czy tam szyją sobie, natomiast już na co dzień rzadko jest spotkać e, kobietę, która by w czymś takim poszła na mszę na przykład, czy do sklepu, prawda, czy nie?
W Ostrowach jeszcze jedna pani w zapasce chodzi.
Chodzi jeszcze, o, no, no.
Jeszcze chodzi, nie w takiej barwnej, kolorowej, w takiej ciemnej, owszem. Natomiast skąd ja to mam? Podczas zbierania tego czteroletniego naszych strojów yy, okazało się, że niektóre rzeczy po prostu dostałam, ponieważ y, właścicielka już nie miała komu przekazać.
Mhm. Super.
Natomiast znaczna część tych rzeczy to są rzeczy po mojej babci.
Aha, o.
Tak, to są rzeczy, w których chodziła moja babcia.
Jak patrzę na te ubrania, to tak sobie myślę, że za każdym tym ubraniem y, historia ludzka y, gdzieś stoi i, i ktoś, ktoś w tym chodził, ktoś się w tym stroił, ktoś w tym się śmiał, płakał.
Tak.
Y, no takie piękne.
Tak.
Natomiast tu specjalnie przygotowałaś coś. Możesz mi powiedzieć, co to jest, bo to jest bardzo ciężkie. Jejku, jakie to jest.
No nie wiem, czy m- mogę pokazać.
Tak, ja specjalnie tego nie rozwijałam, ponieważ to jest wełniak, najbardziej charakterystyczny element stroju kobiecego tutaj naszego regionu.
Co, co to? No, no, no.
I on tak był przez właścicielki fachowo przechowywany. On nie wisiał na wieszaczku, był tak złożony.
Wywany.
A dlaczego? Dlatego, żeby się, nie wiem, czy to widać ładnie, żeby się te misterne plisy podczas przechowywania nie rozłożyły, więc on był dodatkowo sznureczkiem związywany.
No. Nie. Jejku.
I ciekawostka, tego sznureczka nie można było odwiązać, bo on jest tak zrobiony.
Aha.
Ja przypuszczam, że ta właścicielka kilkadziesiąt lat temu to zawiązała i to tak jest. Nie wolno ruszyć tego sznureczka, ponieważ on tutaj wyznacza tą szerokość tego złożenia. Jak chcemy założyć, sznureczek zdejmujemy, dbając, żeby się nie rozwiązał. I teraz możemy sobie tu zobaczyć te piękne, plisowane, yy,
Proszę, ale to jest... No, ależ to jest ciężkie.
czysta wełna, tak.
Czy, no i to musiało być ciepłe bardzo, nie?
Tak, tak.
Bo to jednak... To, no, wiesz co, fajnie się kiedyś ubierali.
Więc
To jednak trzeba przyznać, że ależ naprawdę imponujące, piękne. E, mm?
i proszę jeszcze zobaczyć, jak to jest w ogóle misternie złożone, że dopiero cały urok odkrywa się przy chodzeniu, jak te plisy się rozkładają.
Ta. Tak, ja tak. Nie wiem, jeżeli jestem w błędzie, to mnie popraw, ale jak otrzymałem od ciebie numer, tele, znaczy otrzymałem do ciebie numer telefonu, to było napisane mama Mateusza, mama Nikodema.
Nikodema.
Wysyła, to znaczy, że Nikodem udziela się na przykład w zespole pieśni tańca Częstochowa, czyli jednak tą pasję kolejnemu pokoleniu przekazujesz.
Tak, tak. Tak, przekazuję. Moje dzieci bardzo chętnie włączają się w różne moje pomysły.
I córa też?
Córka też y, bardzo chętnie biorą udział w różnego rodzaju właśnie choćby w tym czteroletnim projekcie również y, ze strojami.
Aha.
Dali się ubrać, dali się sfotografować.
Aha, super.
Jak najbardziej.
Poplotkujmy trochę.
Bardzo proszę.
Jakby ktoś cię zaprosił na kolację, to co powinien przygotować, żebyś powiedziała, o, ale mi trafił w moje gusta.
Nie wiem, chyba najbardziej byłabym zadowolona, gdyby to było coś, co mnie zaskoczy, może czego jeszcze nie jadłam, ale nie owoce morza.
Nie owoce morza.
<laughs> Nie owoce morza.
A taką regionalną potrawą tutaj z Ostrów, to, to co to by było?
Oj, myślę, że się wszyscy zgodzą, chyba prażuchy najbardziej znane.
Czyli w garnku zapieczone ziemniaki z boczkiem, kiełbasą? Nie.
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 To są gotowane ziemniaki na wodzie, które w pewnym momencie do góry, w, w takiej nie za dużej ilości wody, pod koniec gotowania, tak no powiedzmy, no, że nie, może nie pod koniec, w połowie, zasypuje się mąką pszenną z, i to się tak zaparza z tą mąką i mm, kiedy ziemniaki już są y, miękkie, To zawsze koniecznie było potrzebny ktoś do trzymania garnka, a druga osoba ubijała te ziemniaki z tą mąką.
Mhm. Miękkie. Mhm.
I to jest rodzaj takich, no dzisiaj byśmy powiedzieli takich klusek, takich ziemniaczanych.
Takie od...
Po prostu nakłada się to potem na talerz, najsmaczniejsze z, z siadłym mlekiem, jeszcze kiedyś wiadomo swojskim.
Aha. Aha.
Też pyszne, odgrzane.
Aha, o proszę.
Także ja z kolei mogę na prażuchy zaprosić, tak.
No to super, prażuchy. Nie jadłem nigdy, ale czy to przypomina w konsystencji kluski śląskie?
Nie, to w konsystencji bardziej, dzisiaj byśmy powiedzieli, takie pire ziemniaczane.
Aha, pire ziemniaczane.
Tylko bardziej takie lepkie i no taki właśnie mączne.
Mhm. No dobrze. Już się wpraszam, chętnie, chętnie spróbuję.
Zapraszam.
Tych kostium, kostiumów, bo ja akurat człowiek teatru, tych strojów, ile jest na obecną chwilę? Liczyłaś to?
Może powiem o tych, do których dotarliśmy.
Mhm.
Poszczególnych elementów stroju udało nam się skatalogować i do bardzo dokładnie sfotografować ponad chyba dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt, proszę.
Tak.
E, muzyka. E, to jest tak, że mając taką zakrętkę na ten folklor, to się słucha tylko folklorystycznej muzyki, czy e, lubisz jakąś inną muzykę?
Tutaj naprawdę jestem otwarta, słucham tego, co w danej chwili odpowiada mojemu nastrojowi albo na co mam ochotę.
Mhm. Bo ja nie wiem, czy Państwo wiecie, ale moja rozmówczyni jest y, z wykształcenia muzykiem i uczy dzieciaki muzyki. E, ale jeżeli byś miała tak wymienić na przykład trzech wokalistów, albo trzy zespoły, albo trzech twórców, to kto to by był?
Hmm, Bardzo ciężko, ciężka sprawa.
Bo to jest dużo, ja wiem, no ale no tak załóżmy, że, że
No to zacznijmy od tego folkloru. To chyba taki folklor połączony z, z wpływami muzyki współczesnej, taki ukraiński zespół Burdon.
Burdon, muszę poszukać, nie znam.
Tak. Po drugiej stronie, nie wiem, może coś ze Starego Dobrego Małżeństwa bym dorzuciła.
Aha, mhm.
To są naprawdę rozbieżności ogromne.
Nie, nie, no wiadomo, no, ale...
No i moja dawna miłość, która chyba przetrwa już do końca, to Renata Przemyk między innymi też.
Aha. No proszę.
<laughs> Tak.
Babę zesłał Bóg.
Babę zesłał Bóg. <laughs>
<laughs> Dobrze, bardzo fajnie. Madziu, to jest tak, że ty cały czas gdzieś próbujesz to archiwizować? Czy ten projekt się wyczerpał i jest koniec? Czy cały czas gdzieś w głowie jest jednak, żeby zachować dla potomnych?
Od dwa tysiące jedenastego roku nieustannie. Cały czas nieustannie, z większymi, z mniejszymi przerwami, bo tak jak sam powiedziałeś, no jest praca zawodowa, która ogranicza <laughs> tutaj w, w pasji.
Mhm. Też. Oczywiście nie, no wiadomo, wiadomo.
Jest, jest życie domowe, rodzinne, więc czasami z większą częstotliwością, czasami z mniejszą, ale cały czas.
Ale cały czas gdzieś z tyłu głowy to jest.
Tak. Już nawet do tego doszło, że jak gdzieś idę i słyszę kolejne słówko gwarowe, to po prostu natychmiast wyciągam telefon, zapisuję Mam też znajomych, którzy też co chwilę do mnie albo dzwonią, albo przy, przy rozmowie, a masz takie jeszcze, a masz takie.
Mhm.
Także to się już troszeczkę rozszerzyło i, i trwa cały czas.
Mhm. Super, fajnie. Dobrze, to y, już tak na koniec, czego życzyć tobie?
Chyba nieustającego zakręcenia dalej na tym punkcie siły, energii i wspaniałych rozmówców, którzy jeszcze pamiętają i chcą się podzielić.
To ja tak, życzę zdrowia, to w pierwszej kolejności, w drugiej życzę z całego serca, żeby ta praca, którą wykonaliście wspólnie z tymi osobami, które wymieniłaś, mam nadzieję, że te osoby też zagoszczą w moim programie. Liczę na to w każdym bądź razie, żeby to ujrzało światło dzienne w formie jakiegoś wydawnictwa, albumu czy czegoś, żeby to zostało, bo to jest ważna bardzo rzecz.
<laughs> Tak. Bardzo sobie tego życzymy. Tak.
No i cóż, no, no niech się wiedzie jak najlepiej.
Bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, gościem moim i Państwa muzyk. Nie wiem, czy etnograf, mogę tak?
Nie, bardziej regionalista może.
Regi- Dobrze, muzyk, regionalista, osoba e, e, kochająca folklor i kochająca, co mi bardzo imponuje, archiwizowanie tego, co już niestety przemija i, i, i niebawem będzie naprawdę tylko historią.
Etnograf za dużo.
Magdalena Żak, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, bardzo było mi miło.
Mnie również i tutaj do tej kamery machamy ludziska.
Do widzenia.
Trzymajcie się cieplutko, pa pa.